Witam wszystkich. Dzisiaj mamy taki silniczek. Jest to 20 cm, czterosuwie i na benzynę. Zobaczymy, jak to wygląda w środku. To jest nowy silniczek. Instrukcja. Nowy silniczek. Saito FG21. Czterosuwowy silnik benzynowy. Mam tutaj porównanie ze Saito 125. To jest na paliwo modelarskie metanolowe z nitrem, a to jest silnik benzynowy. I teraz tak. Tu jest mniejszy odpływ spalin, otwór jest mniejszy, a tu jest dużo większy. Tylko tu, jak widać, może nie będzie tego widać, tak? Ale tu widać jest mosiężne gniazdo zaworowe w tym silniku. Czyli mamy gniazda zaworowe mosiężne lub z jakiegoś innego materiału. Wygląda jak mosiądz. Tak by to wyglądało. Ten silnik tego nie ma. A dlaczego? No, silniki benzynowe to troszkę, jak to powiedzieć, mają wyższą temperaturę pracy i może o to chodziło. Pracują na bardziej ubogiej mieszance niż metanolowy. Na przykład metanolowy pali około 3-4 razy więcej paliwa niż silnik benzynowy. I zastanawiam się, czy nie przejść na benzynkę, chociaż ten silnik jest cięższy od tego. Przez to, że jest inny gaźnik, gaźnik z pompą, do tego jest większe koło, można powiedzieć, że to jest koło zamachowe, nie jest koło zamachowe, ale jest to piasta, większa piasta na śmigło. Jest czujnik i ogólnie ten silniczek jest taki masywniejszy. Zaraz sprawdzimy sobie wagę. Upalcowana ta waga. Nie dziwicie się, jak silniki na niej leżą.
Prawie 700 gram. No. 70 gram różnicy prawie że. No i tu taka maleńka świeca zapłonowa. To jest świeca żarowa. Żarowa, zapłonowa. Dobrze, rozbierzmy sobie ten silnik. Jak wygląda? Czy jest czysty, czy nie? Aha, do silnika jeszcze bym zapomniał. Pudełko WEC. Układ zapłonowy. Tłumik. Chyba taki sam jak w wersji 125. Komplet kluczy. I kluczy do świecy nawet tu jest. I płytka regulacyjna. A, i zapomniałbym jeszcze. Jeszcze z silnikiem dostajemy metalowe łoże pod ten silnik. Ciężkie jest. Około 100 gram waży. Tobie to sobie podaruję. Mam inne łoża. Lżejsze. I to sporo lżejsze. Chowamy. Zapłon też. Też. Rozbierzmy ten silniczek. Użyjemy innych kluczyków może. Gdzieś tu jest taki kluczyk, który pomoże mi go rozebrać, z tego względu, że musi być obcięty, żebym go tutaj zmieścił. O. Bo tutaj fabryczne, no jak widać, są dłuższe. I to sporo. A czemu ja go rozbieram? Czemu rozbieram nowy silnik? Ponieważ chcę sprawdzić, czy jest czyściutki w środku, czy nie ma jakichś opiłków. Kupiony został w super cenie, prawie połowę taniej niż normalnie, więc chcę być pewny, że z silnikiem jest wszystko w porządku. 1100 zł nie chodzi drogą. A nie chciałbym sobie uszkodzić, bo normalnie za ten silnik trzeba dać 1950 zł. Pozbyłem się wszystkich dwusuwów, żeby kupić ten silnik. No to już mój czwarty Saito w tej chwili. Co mam, a około szósty albo siódmy przez całe życie.
O, tu już widzę różnicę. Śrubki mają podkładki mosiężne. Ciekawe. Ten tego nie ma. 125 tego nie ma. Dobrze. No to rozkręcamy dalej. Bardzo ciężko się rozbiera ten silnik. Kurczę. Ciężej niż tego 125, co miałem. Tak jakby śrubki były suche. Albo trzeba po prostu powoli i spokojnie. Wiem, dlaczego tak ciężko to idzie. Śruby są na kleju. Wersja benzynowa ma śruby na kleju. Tak to wygląda. I widzę, że chyba tu jest masa uszczelniająca między cylindrem a karterem. W tej wersji tego nie ma. Czyli są zmiany konstrukcyjne. Ciekawy jestem czemu. Bo faktycznie rozbiórka silnika jest bardzo utrudniona. Niepokojące to, co widzę. Mamy śrubki zardzewiałe. Dlatego tak ciężko odkręca się. Albo zardzewiałe, albo to jest klej. Ciekawe, co mnie czeka w środku w silniku. Zaraz się wszystkiego dowiemy.
Nie, to nie rdza. To tylko klej. I tu była bardzo cieniutka uszczelka. Nie, to wygląda mi na masę. Albo uszczelka bibułowa, albo masa to była. Nie ma problemu, uszczelnię to nie ma problemu. Cylinder w środku wygląda tak. Wisi tam coś. Pięknie to tam wygląda. Wszystko posmarowane, świeci się ładnie. Korba jest na smarze. I chyba to będzie łożysko igłkowe. To byłoby fajnie. Rozbierzmy tutaj ten tył i zobaczmy, jak to tam wygląda. Ciekawe, czy uda się odratować tą uszczelkę. Wolałbym jej nie uszkodzić. No, super. Uszczelka ok. Łożyska nie są zardzewiałe. Czysty, ładny silniczek. Nie widać żadnych obcych ciał. Kreseczkę sobie zrobiłem. Spróbuję ściągnąć tłoczek. Ściągnięte. Nie ma łożyska. Panewka. Tu jest panewka i na sworzniu też jest panewka. Czyli trzeba dużo oleju będzie. Wał. Mega czysto. Za każdym razem rozbieram te silniki. No i to, co tam widać, jest to zarąbiście wykonane. Japońcy porządnie to robią. Tak ten silniczek wygląda w środku. Cylinder jest minimalnie chyba większy niż w 25. Znaczy niż w 125. Minimalnie chyba większy. Nie będę teraz rozbierał 125, żeby to porównać. Ale tłok jest różnica. Tłok jest inny. W 125 był inny, tutaj w tym benzynowym też jest inny. Dobrze, ja to sobie ładnie wszystko oczyszczę. Poskładam. Tu, gdzie ta uszczelka była, dam specjalną masę uszczelniającą, ale nie rańca, tylko uszczelniającą masę do płaskich powierzchni. Fakt faktem, to nie jest rdza, to co myślałem. To jest po prostu klej do śrub. Dobra, to byłoby na tyle. Jeszcze mogę pokazać, o, mogę teraz ten gaźniczek pokazać. Jest gaźnik z pompą.
Jak to działa? Pewnie na zasadzie różnicy ciśnień między przepustnicą a zaworem. Zaworem ssącym. Będą testy tego silnika. Pierwszego muszę dotrzeć i jak go dotrę, to zrobimy mu testy, a potem zrobimy mały eksperyment. Zrobimy z silnika benzynowego metanolowca, ponieważ tu mam wszystko. Z tego tylko trzeba przerzucić świecę i gaźnik do tego i wtedy można się pobawić. I zobaczymy, jak FG21, jaki będzie miał ciąg na metanolu. Ale to potem. Nic. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Do kolejnego filmiku.